It all started at a national championship game in my freshman year.
Zaczęło się podczas mistrzostw, gdy byłem na pierwszym roku.
Me and Nate flew down to Miami. You know, I'm sitting there waiting on our bags, and this guy comes up to me and he's like, hey, I've got some money for you if you want to sign.
Polecieliśmy z Nate'em do Miami. Siedzieliśmy na torbach i czekaliśmy. Wtedy podszedł jakiś koleś i mówi: dam ci kasę, jak coś podpiszesz.
And I just kind of blew the guy off a little bit. And then he's like, oh, I've got three thousand dollars for you to sign. And I remember taking my headphones off and turning around, looking at this guy like, where are we going?
Najpierw go spławiłem. Wtedy on mówi: dostaniesz trzy tysiące. Zdjąłem słuchawki i pytam go, gdzie mamy iść.
They've got liquor, they've got everything to make it fun.
Był alkohol, impreza.
And as we're kind of hours into this whole deal, one of the guys is like, this guy's fucking you over.
Po paru godzinach ktoś podszedł do mnie i mówi: ten koleś chce cię wydy...
Like, slid me a number.
i wręczył mi swój numer.
He's like, trust me, like the king of all autographs is downstairs.
Mówi do mnie: zaufaj mi, na dole czeka król autografów.
You guys are getting hosed, totally hosed on the money.
Ktoś was totalnie dy na kasę, zejdźcie na dół.
It's all, it's all screwed. You gotta go downstairs. It was like a black Rolls Royce Talon out front.
Przed wejściem stał czarny Rolls Royce.
And he's like, hey, hold up.
Gość mówi: zaczekajcie.
And I look up on the thing, and it was Alex Rodriguez.
Zauważyłem w środku Alexa Rodrigueza.
He's like, tell this dude I'm good. And I remember he was like, hundred percent he's good.
Mówi do niego: powiedz mu, że jestem spoko, on na to na sto procent.
And I'm like, can't argue with that.
Myślę sobie, nie będę się spierał.
Here's what we're gonna do. I'm gonna go get a room at the Fontainebleau.
Załatwię wam pokój w Fontainebleau i wszystko przygotuję.
I'm gonna set everything up in there. When you get done, shoot me a picture of everything, and I'll get you the code to the safe.
Jak skończycie, przyślijcie mi zdjęcie. Wyślę wam kod do sejfu, w którym jest trzydzieści tysięcy.
thirty grand.
Tak to się zaczęło.
And once that happened for the first time, it was like game on.
Constructing the business was really just logic.
Biznes działał prosto.
And I hate to even call it a business because it wasn't really a business.
Nawet nie nazywam tego biznesem, bo nim nie był.
It was just, um, oh, it was a business.
No dobra, był.